Witaj, towarzyszu. Dzisiejszy film to jest jeden z tych, z których można coś wynieść wartościowego, ale o tym już później. Dzisiaj były pierwsze trzy rundy częściówki na kandydata i pierwszą kategorię w Łodzi. I w pierwszej partii grałem z zawodnikiem 350 oczek wyżej notowanym, z panem Tomaszem Pietrzakiem, to jeszcze kolorem czarnym, także zadanie wydaje się bardzo ciężkie. I w partii poszło D4. Tutaj miałem przez chwilę takie lekkie wahanie, czy nie zagrać skoczek F6 i wypróbować coś nowego, ale zdecydowałem, że pójdę no po prostu normalnie D5. Skoczek C3, czyli Jobava London System. Jobawę ostatnio grałem, nie wiem, jakieś 2 lata temu, także trochę zapomniałem, jak to się gra, ale zagrałem skoczek F6, goniec poszedł na F4 i zagrałem A6. No ten ruch taki, żeby po prostu zapobiec skoczek B5. No tylko nad tym myślałem dosłownie. No bo pierwsze trzy ruchy nie dopuścić do podstawki, bo tak dla przykładu jakbym poszedł skoczkiem tutaj, to wtedy już skoczek wjeżdża tutaj. A właśnie, wyłączę silnik, żeby nie było. I poszło E3 w partii. Goniec poszedł na F5. I tutaj spodziewałem się ruchu typu po prostu goniec D3, jakiś skoczek F3. No, normalny rozwój po prostu. Ale jest też dobre posunięcie jak F3, które po prostu utrudnia mi życie. Jest to według silnika niedokładne. Jednak już po pierwsze grozi G4, potem jakiś H4, a po drugie kiedyś może nawet się przydać do ruchu E4. Także zagrałem E6, żeby wyprowadzić tego gońca. Może tutaj, może tutaj. I G4, no atakuje mnie, odchodzę, H4 i no tutaj miałem no, kilka sekund zawahania, czy zagrać H6, czy H5. A dlaczego? No bo tutaj H6 mogłoby się wydawać, że to chroni przed tym posunięciem, ale jednak bardzo mocno upasywnia tego gońca, a ten skoczek i tak prędzej czy później musiałby jakoś tak przechodzić. A tak to? A tak to poszło w partii H5. G5 oczywiście tutaj nie może wybijać, gdyż czy to odbije skoczkiem, czy to gońcem, nie ma różnicy chyba. Chociaż w sumie nie wiem, nie liczyłem, no spodziewałem się po prostu, że pójdzie G5. No i zagrałem skoczkiem na D7, no to wydaje się bardziej naturalniejsze niż skoczek H7, które też przez kilka sekund rozważałem, no po prostu ten skoczek nie ma perspektyw. No bo musiałbym wyprowadzić gońca, zmarnować kolejne kilka temp, a tak to warto zauważyć, że jeden ruch, drugi ruch i trzy ruchy. W trzy ruchy zrobiłbym tą samą kiwkę, którą po prostu robię w jeden ruch. I liczyłem na to, że skoczka potem się jakoś tutaj uda przestawić.
A w partii poszło goniec D3. I tutaj, moment, bo tutaj mamy zapisany czas, bo ogólnie nie wiem dlaczego, ale notuję. Bo to jest ruch dziewiąty. I tutaj miałem już pierwsze minuty zastanowienia. 4 minuty dokładnie spędziłem, no plus te sekundy, bo zapisałem tylko minuty, ale dobra, to już nieważne. I tutaj liczyłem, co mogę zagrać. Czy mogę zagrać goniec D6? Czy lepiej tutaj? Czy może jednak, no w sumie nie wiem, czy może jednak jakiś skoczek, żeby tutaj przejść? I próbowałem doliczyć, co się może stać. Zagrałem goniec D6 finalnie. I tutaj liczyłem na to, że wybiję hetman tutaj i wtedy skoczkiem pójdę na F8. Co to miałem policzone? Wybicie, wybicie. Tutaj, czy to jest niedokładne? Dlaczego? Że to niby lepsze? Bo jakoś mi się średnio chce w to wierzyć. Że oddanie po prostu tak pionka jest lepsze. No to dziwne, szczerze. No bo tutaj narzuca się bicie. Narzuca się bicie, bicie i pionek więcej. Niby zdublowany, ale jednak silny centralny. No nie zdecydowałbym się na coś takiego. A w partii poszło goniec bije D6. Tutaj bardziej spodziewałem się, że po prostu pójdzie hetmanem tutaj. I to tylko o tyle się spodziewałem. A to, że nastąpiło wbicie, no naturalnie odbiłem pionkiem. I dopiero teraz poszło hetman D3. I tak jak miałem już wcześniej przygotowane, skoczek F8. I co tu było lepszego? No szczerze nie wiem. Patrząc na tę pozycję. Może roszada? Ale nie, bo to pionek leci. Hetman tutaj? Czy może coś takiego i zasłonić się potem? W sumie nie wiem, tak jestem ciekaw. Czemu to jest niby takie złe? No skoczek F8. No nie no, silnik pokazuje ten ruch, który wykonałem i że to jest błąd. No to bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe, ale w partii poszło skoczek GE2. Tutaj jeszcze myślałem nad takim ruchem. I ta pozycja byłaby nawet spoko, gdyby nie to, że jest właśnie wyprowadzenie tego skoczka z późniejszym ruchem skoczek F4. Tak to byłoby wszystko git. Ale no wyprowadziłem skoczka. Tutaj mogłoby się wydawać, że podstawiam coś takiego. Co poszło w partii oczywiście. Skoczek F4 poszło w partii. I mogłoby się wydawać, że podstawiam tutaj. No mogę wrócić tym skoczkiem tutaj i to nie byłoby zbyt dobre. Ale ja policzyłem, że mogę zagrać skoczek B4. I dlaczego tak mogę? Bo ten hetman, warto zauważyć, nie może ani tutaj, bo pionek, ani tutaj, bo te dwa pionki. W tą stronę też nie może, bo tu pionek i w tą stronę, bo tutaj pionek. Także musi się po prostu cofnąć.
Tutaj w tej pozycji jeszcze były trzy możliwe odejścia, które nie przegrywały. Jeden, które poszło w partii, drugie i trzecie. Czwarte oczywiście nie jest dobre, bo można tutaj wjechać i są widły. Ale no na takie coś zawodnik 1900 nie dałby się. I poszło hetman D7. Tutaj miałem pewien dylemat. Czy zagrać tutaj hetmanem? Może tutaj? Czy tutaj, czy tutaj? No bo jednak wiedziałem, że prędzej czy później wygoni mi tego skoczka. A w partii długa roszada. No, tutaj spodziewałem się, że coś takiego nastąpi. Tak, tak. I że hetmanem tutaj się przestawię. To tego się spodziewałem. Ale tutaj jeszcze... Kurde, co ja tu miałem powiedzieć? Że tutaj zastanawiałem się, czy nie wchodzi coś takiego, ale nie wchodzi, gdyż po prostu następuje coś takiego, ten skoczek. Bo tutaj chodzi o to, że gdyby nie było bicia skoczka, skoczkiem skoczka, to po prostu bym tracił figurę, no bo hetman atakuje skoczka, jest atak na hetmana. A odpowiedziałem na długą roszadę, również długą roszadą, no. Co mam być gorszy? Dlaczego w ogóle? No bo tutaj w krótką nie ma sensu, bo po pierwsze nie mam jak, a po drugie król w centrum tutaj nie jest zbyt bezpieczny, bo zaraz nastąpi E4. Król B1, król B8. I wieża poszła na E1. No ten skoczek bardzo mi wadzi w tej pozycji. I nie wiem, zagrałem hetman F7, tylko dlatego, żeby może potem przerzucić tego skoczka, o, przerzucić tego skoczka tutaj. Ale no przeoczyłem ruch E4. I teraz jak nastąpiło wybicie, to tutaj się ogólnie spodziewałem, że nastąpi wybicie skoczkiem. I że będzie tutaj atak, że muszę się wrócić i na przykład odejdzie tym skoczkiem. I coś takiego myślałem, że pójdzie i ten skoczek dalej byłby unieruchomiony. Ale nastąpiło odbicie pionkiem. I tutaj nie wiem, dlaczego zagrałem hetmanem, no. Chyba dlatego, że chciałem przerzucić tego hetmana jakoś tak do akcji. I żeby wieża C8 jakieś ofiary tutaj może. Chyba lepsze było przejście skoczkiem. I na coś takiego zagrałbym tak. No bo to ten ruch hetman D7 to zagrałem tak, nie no, w sumie nie od ręki, bo 4 minuty spędziłem. Ale no jednak potem żałowałem, że nie zagrałem hetman E8, bo wyszłoby na to samo, ale tego skoczka już mógłbym uruchomić. Także hetman E2, hetman C7. Tutaj już mała ławeczka, mogę coś takiego próbować. Wieża F1 z obroną tego skoczka. Spodziewałem się, że po prostu odejdzie tym tu skoczkiem tutaj. Wieża C8, D5. No tutaj bardzo mnie ten ruch zdziwił. A dlaczego mnie zdziwił? No bo po prostu można coś takiego zagrać. I ten skoczek po prostu się uwalnia. Znaczy, uwalnia się, nie uwalnia, no. Ma szansę na wyjście, przynajmniej, bez straty tego pionka.
Skoczek D3, wymiana, wymiana, no bo nie mam innej opcji. Nie mogę tu odejść, nie mogę bić. No po prostu musiałem. Wybicie wieżą. I ten ruch hetman B6. Zagrałem jakby, nie wiem, przeciwnik oszalał i zagrał coś takiego. To bić nie można, bo związanie. To tylko na tej podstawie to zagrałem. Wieża F7, wieża C7. Tutaj oczywiście próba wygonienia wieży. Także wieża C7, wieża F3. Tutaj oczywiście już widać, że wisi ten skoczek, także musiałem wybić, wybić i wieża G8. Tutaj obroniłem tego pionka. W sumie nie wiem, co było lepsze. I tak z ciekawości teraz spojrzę, bo no to się wydaje naturalny ruch obrona skoczka, obrona pionka. Hetman D8 z oddaniem tego pionka, no. I co ja mam niby z tego? Że gram po prostu końcówkę bez pionka, no. Nie pasowało mi to jakoś. Także poszedł król C1, żeby w razie czego nie było motywów z ostatnią linią. Hetman D8 i hetman C4. Tutaj jest to podobnież błąd. Zagrałem w partii skoczek D7 i to się wydaje dobre posunięcie, ale jest ruch hetman B4. I ruch hetman B4 utrudnia mi bardzo życie. A dlaczego? Bo jest atak na tego pionka i chciałoby się obronić to, nie wiem, królem nie obronię, bo podchodzę pod związanie. A jak odejdę skoczkiem tutaj, to niby blokuję, ale tutaj po pierwsze grozi mat i niby bronię to, ale jednak jest taki ruch. Właśnie dlatego. Właśnie dlatego to był taki mocno upierdliwy ruch. Zagrajmy hetman B6. Wymiana, wymiana. I tutaj liczyłem, że to jest taka końcówka do ustania. B3, wieża C8 i tutaj zacząłem liczyć chore rzeczy po tym. Jak poszło... Nie. Moment, bo ja tu liczyłem... A, liczyłem coś takiego. Bo od momentu, gdzie jest 33 ruch... Nie, tak, 33 ruch, to tutaj jak mój przeciwnik grał ruch od ręki, to ja tam 3 minuty ponad spędziłem nad tym, czy coś takiego. I czy mój przeciwnik przypadkiem tego nie wygrywa po takim biciu, biciu, biciu. I tutaj wisi ten pionek. Prawdopodobnie ten zostanie jeszcze, no, zjedzony, tak to można ująć.
I po prostu, no, liczyłem, czy może jakieś coś takiego, ale mój przeciwnik od ręki król D2. No to ja wieża C7. Wieża F8, wieża C8. Tutaj zaproponowałem remis, nie przyjął, powiedział pograjmy. Wieża F3, wieża C7. Tutaj wróciłem się, tym skoczkiem próbowałem tutaj przejść. I to, że zagrał od razu, to B4 to bezsensowne. Bo jakby zagrał, nie wiem, jakiś losowy ruch. Nie no, może akurat taki nie. Ale załóżmy, że stoi w miejscu. Tak? To B4 zagrałby stępem, prawda? Prawda. No to w partii poszło skoczek B6, czyli próba wejścia tutaj, może tutaj. I A5, przepchanie. No to ja skoczek C4 szach. Król C1. Tutaj już mój przeciwnik miał 6 minut na zegarze, ja 11. I skoczek A3. I w tym momencie nastąpiło coś, bo taki ruch, po którym już myślałem, czy się nie poddać. I tutaj już miałem wyciągać po tym ruchu rękę, że poddaję partię. Ale w ostatniej chwili tak patrzę, no bo oczywiście jakbym zagrał na przykład skoczek bije, to wchodzi taki ruch jak szach. Nie, nie wchodzi taki ruch. Tutaj wchodzi tak, jak odejście, to odejście. I problem w tej pozycji jest taki, że grozi wjazd tą wieżą tutaj, a nie mam po prostu tego jak obronić. I w ostatniej chwili znalazłem to skoczek C4. Co tu jest lepszego? Szczerze nie wiem. Wieża bije C2? Nie. Że B5 oddać pionka. Ale to ten ruch jest zły. Dlaczego? Skoczek B6, tak. A, i to jest coś, co liczyłem, że później powstała taka konfiguracja. Po prostu muszę odejść wieżą. I następuje wjazd tutaj, jak obronię tutaj, to wjazd tutaj. To dlatego jest to przegrana pozycja. No to w partii na wieża C3, król C8. Wieża F3, król B8. Skoczek B6, król A7. Skoczek A4. I to jest właśnie ten kluczowy moment, o którym mówiłem na samym początku, że tutaj można coś z tego wynieść. Warto zauważyć, że taka pozycja już wystąpiła dwa razy. Wystąpiła o tak, znaczy po król B8. I wystąpiła teraz. Teraz wystąpiła po raz pierwszy, tutaj po raz drugi i tutaj po raz trzeci. Problem jest taki, że ja, mając tam 8 minut na zegarze, spędziłem 5 minut nad tym, żeby się upewnić, czy to jest trzykrotne powtórzenie pozycji. I nie zgadniesz, towarzyszu, co zrobiłem. Zapisałem ruch, wykonałem ruch król B8, zatrzymałem zegar, wezwałem sędziego i mówię, trzykrotne powtórzenie pozycji.
No i się okazało, że powinienem tylko zapisać ten ruch, żeby reklamacja była prawidłowa. Że po prostu zapisuję król B8, zatrzymuję zegar i mówię po prostu, powinienem powiedzieć, no po tym jak wykonam taki ruch, który chcę wykonać, to nastąpi trzykrotne powtórzenie pozycji, no bo faktycznie jest. I cóż. Po prostu tą partię przegrałem. I to już nie ma znaczenia, no bo tutaj pozycja po prostu te piony z linii G po prostu przegrywają mi tą partię. Także tutaj jeszcze próbowałem wytworzyć jakąś kontrę. No, szachy to tragedia jednego tempa. No, gdyby nie było tego ruchu wieża E5, to po prostu dorabiam i to wygrywam. No dorobiłbym i wygrał. I tutaj jest jeszcze drugi przykład tego, że no jedno tempo bardzo dużo zmienia, bo jakbym miał tego piona tutaj, to mógłbym już od razu tutaj zagrać. I na bicie miałbym dorobienie hetmana, dorobienie hetmana. I czy w sumie by coś to zmieniło? No i tak byłaby przegrana pozycja. Ale no cóż. Także nastąpiło dorobienie hetmana, szach. I w tym oto momencie poddałem partię, no bo ten hetman nie wychodzi, a po biciu następuje dorobienie hetmana po prostu. Także to była partia numer 1. A teraz przejdźmy do partii numer 2. Kolejną grałem z zawodnikiem jeszcze wyżej notowanym, mimo tego, że przegrałem. I Franciszek Czech, zawodnik o rankingu 1939, no grałem kolorem białym E4. C5, czyli obrona sycylijska, skoczek F3 i E6. No często to spotykam tutaj, często właśnie przeciwnicy mi grają, żeby pod D5 pójść. No to D4, tutaj, no grałem, starałem się grać tak, jakbym grał normalnego Sycyla. I tutaj tak myślę, zagrał A6, no nie no, Najdorf. A to nie jest Najdorf, tylko obrona sycylijska, wariant Kana, ktokolwiek to jest. Także skoczek C3, skoczek C6, no typowe wyprowadzanie figur, A3 i goniec C4, no to jest taki pierwszy no błąd, tak jak mi przeciwnik powiedział po partii. A dlaczego? No bo skoczek bije D4. I ja tutaj muszę być hetmanem, żeby obronić gońca i skoczek G4. I tutaj po prostu muszę odejść gońcem. Bo w innym przypadku on po prostu zbije, ja bym miał takie słabe piony. Także wybicie, wybicie, goniec C5, hetman F3, no chciałem zostawić te hetmany na szachownicy, no szczególnie, że ma parę gońcy. To jednak łatwiej będzie grać z hetmanami na szachownicy. I jeszcze nie niszczy sobie przy okazji struktury pionowej. Także krótka roszada, B5, wieża D1. Tutaj starałem się przestawiać te wieże tak, żeby no po prostu jakoś tutaj hetman wjechać hetmanem tak i po prostu go tak zajechać po linii G i H. I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że F5.
F5 niszczy mi wszystko. Tak sobie na początku myślę, co za baran, podwalił piona. Bo tutaj jest związanie. Ale po prostu podwaliłbym hetmana, gdybym tak zrobił. No to hetman H5, próbuję kontynuować swój plan. I genialne, goniec bije F2. Naprawdę świetny ruch. No to już myślałem, czy się nie poddać, no bo jednak dwa piony do tyłu. Tutaj w razie czego coś takiego by nastąpiło. Także no to byłaby kompletnie przegrana. Także odszedłem królem. I on bije. Ja idę wieżą, tutaj jeszcze próbuję wytwarzać jakąś kontrę. Hetman G4, wieża F4. No i tutaj po prostu zmusił mnie do wymiany hetmanów. Ja nie przyjąłem tego. I ta partia nie trwała więcej niż dwa ruchy. E3, wieża H5, wieża G6 i tutaj zdecydowałem się poddać. No po prostu grozi no, bicie na G2 i to tyle. To byłby koniec partii. Tutaj grozi mat 1. Tutaj niby mogę jeszcze oddawać jakoś, na przykład tak. No, że to jeszcze jako tako, ale no i tak kompletnie przegrana pozycja. I przejdźmy do ostatniej partii, gdzie zagrałem z Kubą Wysockim. Kolorem czarnym, tutaj 100 punktów rankingowych różnicy tak około. I cóż, partia rozpoczęła się od ruchu E4, E6, czyli obrona francuska i wariant wymienny, no skoczek F3, skoczek F6, no H6, żeby, no tutaj myślałem nad czymś takim, ale po prostu mi się ten ruch nie podobał. To mi się nie podobało, tak po prostu. Goniec C2, goniec D6, C6, żeby jeszcze podeprzeć tego pionka, w razie czego jakbym chciał odchodzić tym skoczkiem. Wieża E1, krótka roszada. Wyprowadzenie figur, goniec F5, hetman C1 tutaj już się próbował przyczaić się na tego oto piona. No to król H7, no próbuję obronić w razie czego jakby były jakieś ofiary. Tam chyba nie wchodziły, ale po prostu wolałem mieć pewność. Przezorny zawsze ubezpieczony. Wybicie, wybicie. Tutaj fajna forteca się utworzyła wokół mojego króla. I goniec D3, no tutaj oczywiście nie chciał dopuścić do tego, żebym zszedł tym królem nie za związanie, ale związał mnie po prostu, bo jakby zagrał, nie wiem, jakiś inny ruch, to ja po prostu mogę się cofnąć. No to ja skoczek G4, F5, znaczy F4, przepraszam. I co ja tutaj mogłem zagrać, bo hetman F6, tutaj zastanawiałem się nad hetman H4, ale coś takiego mi nie pasowało, że po prostu tutaj nie widziałem dalej ataku. Ale czy to jest dobre? No chyba nie. Tutaj tylko spojrzę z silnikiem. Pokazuję tam przewagę -1, że teraz hetman H4 i związanie jest. I co? I potem skoczkiem tutaj? Nie wiem, zakładając, że zrobię jakiś losowy ruch. Skoczek F2.
I to jest przewaga. No ciekawe. Ale dobra, w partii skoczek E2, H5, tutaj chciałem... Co ja chciałem w ogóle tym osiągnąć, bo teraz tak szczerze nie pamiętam. Ale chciałem tu osiągnąć... Chciałem osiągnąć to, że jakbym zagrał, nie wiem, na przykład tak, to już wchodzi taki ruch i nie mam po prostu gdzie uciekać tym skoczkiem. To to chciałem osiągnąć. H3, odejście skoczkiem. G3, skoczek D7, no wyprowadzenie figury. Wieża E8, no... Zagrałem po prostu, żeby tą wieżę wprowadzić do gry, może coś takiego. No i wieża F1. Tutaj już mnie zaczęło korcić. Miałem tam kilka ruchów kandydatów. Pierwszym było hetman E6, żeby po prostu zaatakować tego piona. Drugie skoczek F5. I trzecie, nie no, trzeci ruch to był taki. I jeszcze czwarty był, żeby wieża E7, żeby się zdublować i dopiero teraz oddawać. Ale dobra, no skoczek E5, F5 znaczy. I tutaj szczerze liczyłem na to, że po prostu oszaleję, wybiję, wybiję i mi się piony naprawią. Ale w partii wieża F2. No to ja C5. Tutaj oczywiście pułapeczka, no bardzo mała pułapeczka taka, na którą nie powinien się dać, czyli oczywiście tutaj związanie będzie. No to goniec B5 w partii. I szczerze ten ruch kompletnie przeoczyłem. I co tu mogłem niby lepszego zagrać? Bo ja się zastanawiałem, czy hetmanem tutaj, hetmanem tutaj, wieżą tutaj, wieżą tutaj. No miałem kilka opcji. A może jeszcze wieżą tutaj. No miałem te kilka możliwości, ale zdecydowałem się na wieżę D8. A co tutaj mogłem zagrać? Tak teraz szybko sprawdzę, co było lepsze. Hetman E6. Czyli to, nad czym myślałem, tutaj chodzi o to, żeby chyba odejść tym skoczkiem i tego piona od razu atakować. Nie wiem, przynajmniej ja tak myślę. No to wybicie, wybicie i G4. Ruch bardzo problematyczny, no bo po prostu mi przegania skoczka, a wybijać nie chcę, bo zostanę z tymi słabymi pionami. Także skoczek E7, hetman poszedł na C2 i po tym ruchu zdecydowałem się na wybicie. Wybicie na C4, D4 znaczy. Skoczek odbił, bicie, bicie. I niby zostaje z tymi pionami. Tutaj nie wiem, czy nie powinien od razu wtrącać szacha i grać dopiero to, co poszło w partii. G5 najpierw. No to ja oddaję skoczkiem hetmana. Biję skoczka tutaj proste i logiczne, tak, tak, tak i tak. I zostaję z pionem więcej. No to nastąpiło wybicie, odbicie i tutaj A nie, to ja chyba miałem tam jakieś lekkie przywidzenie. Tak, to nie. Bo mógł chyba tak zagrać. Nie, nie mógł, nie mógł. A tu mi się coś tam przywidziało podczas partii. Bo ja myślałem, że może tak zagrać i że jest atak taki. Ale teraz tak widzę, no to skoczek C6. No to hetman bije D4 i goniec C3. No tutaj oczywiście chciałby tutaj pójść wieżą, ale jest związanie. No to wymiana hetmanów, wymiana wieża poszła na D1, no jedyne ruchy, które dają mu jakąś szansę w ogóle gry. I to jest niby równa pozycja, ale jednak ja mam tego pionka więcej. Gdyby ten pionek stał tutaj albo tutaj, no to mam już taką mega wygraną pozycję. A tak to jest w okolicach równowagi. Minimalna moja przewaga, ale król G8, tutaj przestawianie się, tutaj próbowałem jakoś manewrować i cofnąłem się gońcem, no bo jakby chciał pójść na coś takiego. Tak pokażę teraz przykładowo, nie wiem, załóżmy tak zagram. On mógłby chcieć po prostu tak zagrać. No to tak, tak. I sztuczka nie działałaby, gdyż po prostu może bić. A tak to różnica jest taka, że jak poszło coś takiego, to załóżmy, że tak zagra. A nie, moment, to musiałbym tak, tak, tak i tak. To już nie bierze tego gońca i ja po prostu zdobywam figurę. To taka mała pułapka. Ale poszło A4, A5, król F3, wieża D7, król E4 i król F7. No tutaj od razu mogłem grać ruch wieża D2. Ale poszło w partii no błędne po prostu. Goniec B2. Cofnięcie się, które po prostu podstawia wieżę D2. Tutaj oczywiście bić nie można, bo dorobiony jest hetman. A w partii no po prostu nie może tego bić. Odejść wieżą nie może za bardzo, bo po prostu ten goniec leci. Także król F3, obrona. No to ja wieża D3, to miałem akurat policzone. I o co tutaj chodzi? No po prostu grożę biciem na B3, nie ma jak tego obronić. Goniec C1, wieża bije B3 i bicie tego piona. I to jest błąd, bo ja mogę zagrać król E6. Tutaj nie przejmuję się tym, bo jest związanie. No i po prostu odszedł królem. To jest moja wygrana końcówka. A dlaczego końcówka? No bo po prostu mogę wybić, wybić, wybić i wybić i to jest wygrana końcówka. No tutaj miałem jeszcze dylemat grać tutaj czy tutaj. I to działałoby, gdyby nie to. Nie, to co ja tu widziałem?
Nie. Kurde, bo ja tu coś widziałem, że jakoś niby ten król idzie tak, tak i tak. No to nie wiem szczerze. Nie wiem szczerze, co ja tam widziałem, ale król D5, król D3. Po prostu tutaj obchodzę tego króla i po ruchu król C3 zdecydował się poddać. Także po pierwszym dniu mam jeden punkt. Także po pierwszym dniu zmagań zajmuję 38 miejsce na 54. Rankingowo jestem plus 7 przez to zwycięstwo z Kubą. A przed tą partią miałem minus 8, z tego co pamiętam, bo minus 4 za 1900 i minus 4 za 1940. Ale no cóż, to by było na tyle. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jest też możliwość komentowania. I do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć.